Hej, hej, z tej strony Przemo, witam na kanale raptor10111. Zrobimy sobie dzisiaj unboxing budzika PlayStation. Budzik PlayStation w kształcie DualShocka 4. Czekajcie. Tu mam DualShocka 4 oryginalnego, tu budzik. Przedstawiamy go. Uwaga. Jest on zrobiony w skali 1 do 1. Dobra, teraz jakoś go trzeba otworzyć. Rozpakować. Tutaj widzę, że coś jest. Ładnie to zakleili, żeby się nie można było dostać. Chyba że dam radę tą taśmę odkleić całkowicie. Dobra, lewa, prawa strona poszła, lewa. Lewą rozwaliłem. Tutaj widzicie? Oni to nakleili na to. Jest to oryginalny budzik. Pad DualShock PlayStation. Otwieramy. Pewnie instrukcja. To jest budzik, to jest prawdziwy, oryginalny DualShock 4. <laughs> Nawet ma jedynki, dwójki, strzałki, przyciski wszystkie. Jest kabelek USB. Ale poskręcone.
Tak skręcone, że trudno... Aha, dobra. Trudno rozróżnić, w którą stronę był w ogóle skręcony. Jest kabelek. I mamy to. I teraz tak. Tutaj mamy taką taśmę do odklejenia. Na wyświetlaczu, tak? Uwaga. Odkleję. Tu są takie cyferki jakieś ponapisywane. A, i tu mamy ten wyświetlacz LCD. Z tyłu widzę, tutaj mamy gniazdo wejściowe, czyli jak to jest zrobione. Cieńszą końcówką do góry, grubszą na dół. Uwaga. Nie wiem, opornie wchodzi. Dobra, weszło. Tak się jakby zakleszczyło. Ja na szczęście kupiłem sobie już taki wtyk USB, tak? Tutaj USB się wsadza i można włączyć do kontaktu. Nie muszę podłączyć do komputera czy PlayStation. Dobra, pierwsze włączenie, uwaga. No, co jest? O, jak fajnie świeci. Jak fajnie świeci. Mamy godzinę, dzień, miesiąc. O, kółkiem mogę włączyć, wyłączyć budzik. Ja wiem, coś sobie ponaciskam. Jedynki, dwójki nie wchodzą, strzałki chodzą na pewno. No i krzyżyk działa, i kółko. Tak to wygląda. Ja zobaczę do instrukcji. A, trzeba przytrzymać klawisz krzyżyk. Rzeczywiście, o! I teraz jest 19. Uwaga, zmieniam dla was. A, to jest AM i PM, czyli 7 wieczorem. I co, w prawo? 40.
Grudzień, który my dzisiaj mamy? 20. Tak? Tak, 20 grudnia. Aha, i tu można sobie ustawić budzik. Przytrzymujemy i działa. 7 wieczorem, 40 minut i 20 grudnia. Dobra, jak ustawić budzik? Czy to w ogóle pisze po polsku? Nie, po polsku nie. Dobra, nic. No będę musiał się pobawić tym, jak alarm włączyć. O, jest. Przytrzymać wystarczy kółko. No na przykład 7 wieczorem, w prawo. 41. Szybko, bo zaraz będzie. I dajemy kółko. Dzwoni! Bo już ten czas minął. Także tak to wygląda, tak to działa. Kółko wyłączam. <laughs> Są jedynki, dwójki. <laughs> Fajnie to wygląda, przyjemnie. Jeszcze damy sobie może gdzieś na stół. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tego. Bardzo fajnie się prezentuje. <laughs> Super, fajny budzik. Dobra, ja oceniam go 10 na 10. Fajnie, profesjonalnie wykonane i w ogóle, no tylko że trochę kosztuje, prawda? Jakieś 230 zł. Ale jeśli chcecie, to polecam, polecam, bo naprawdę gadżet zrobi w pokoju niezłą furorę. Polecam inne filmiki na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam i cześć. Hej, hej.